Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj na warsztat wjeżdża P S cztery w wersji Pro. Jeszcze takiej nie było na tym kanale. Bez zbędnego gadania, co udało się kupić. Jak widzicie, mamy tutaj zestaw, czyli G T A pięć, pad oraz konsola. Oczywiście konsola, jak i pad nie są sprawne, stąd też okazyjna cena tego zestawu. Jeśli chodzi o konsolę, w opisie aukcji mogliśmy przeczytać, że konsola po jakimś czasie wyłącza się, wyświetlając komunikat o przegrzaniu, a więc myślę, że kwestia tutaj będzie wyschniętej już pasty termoprzewodzącej. Oraz dodatkową wadą tej konsoli, która była opisana w aukcji, jest wypadająca zaślepka od dysku twardego. I to by było na tyle wad, jeśli chodzi o konsolę. Nie było natomiast nic napisane, jeśli chodzi o napęd, a więc tutaj jest wielka zagwozdka, czy on w ogóle działa. Jeśli napęd będzie działał, konsola wejdzie do systemu i faktycznie wywali ten błąd odnośnie przegrzania się, no to można powiedzieć, że jestem w domu, ponieważ jestem w stanie to ogarnąć. Gorzej jak napęd nie będzie odczytywał płyt. Ok, zobaczmy sobie może tak na szybko wszystkie elementy tego zestawu. Mamy tutaj G T A pięć. Jest ona w dosyć średnim stanie. Widzimy tutaj popękane pudełko. Jeszcze coś nam tutaj wyleciało. Jakiś plasticzek, nie wiem czy to nie od zaślepki, od dysku, od konsoli. Mapa natomiast jest w jednym rogu urwana, w jednej części, tak jak tutaj widzicie. Kwestia jeszcze samej płyty, zobaczmy, w jakim stanie ona jest. Tak jak tutaj widzicie, są same rysy, a to nie zwiastuje niczego dobrego. Serio, masakra. Jeden wielki Saigon. Aż za nie mówiłem, po prostu nie wiem, jakim cudem można tak płytę Blu-ray porysować, doprowadzić do takiego stanu. A więc ta wersja G T A pięć to jest raczej śmietnik. Oczywiście w zestawie jest kabel zasilający. Pad również nie jest sprawny. W opisie było napisane, że działa on tylko pod kablem. Może tutaj jest kwestia baterii. Zobaczymy sobie na wersję Z C T dwa E. Nie wiem dokładnie, która to jest rewizja, niektóry wypust, w którym roku. Ok, więc tak wygląda pad. Przejdźmy teraz do samej konsoli. A więc taka szybka prezentacja konsoli od frontu. Nie ma tutaj nic nadzwyczajnego oprócz kurzu w tych miejscach, w tych szczelinach tutaj. I już widzę, że jest tutaj wyłamany jeden plasticzek. I ten plasticzek to jest ten element, który znajdował się w pudełku G T A pięć. Tylko nie wiem, czy to dostało w trakcie transportu, ale chyba nie, no bo jakby to mogło wpaść do pudełka. Tylna część konsoli też nie jest obiecująca. Mamy tutaj mnóstwo rys, zarówno od wejścia A U X, jak i H D M I. I w tym miejscu powinna być chyba oryginalna plomba, która zakrywa śrubę. Tej śruby oczywiście nie ma, plomba jest zerwana. Zaślepka od dysku oczywiście jest tutaj. Co do samego modelu konsoli, to jest to C U H siedem jeden jeden sześć B.
Górna część obudowy nie jest jakoś zła, nie jest porysowana, nie jest ubrudzona, a więc prezentuje się nawet znośnie. No i spód też nie jest jakoś strasznie zorany, jak ja to mówię, także jest ok. A więc tyle prezentacji. Lecę po mój telewizor, no i biorę się za podpinanie konsoli i sprawdzimy sobie, co tam w trawie nam piszczy. Ok, zasilanie podpięte, kabel H D M I podpięty, można odpalać konsolę, czyli trzy, dwa, jeden. Mamy niebieską diodę. Ok, mamy obraz, była źle wyłączona. Baza plików się musi odbudować. Ok, mamy obraz. Teraz sobie podepnę tego nieszczęsnego pada, tylko żeby konsola się nie wyłączyła. Tylko że on nie działa w ogóle. Niestety to wejście z tyłu jest coś strasznie luźne i ciągle go, no właśnie, ciągle go rozłącza. Dobra, wiecie co, idę po innego pada, bo z tym się w ogóle nie dogadam. Wjeżdża oczywiście niezastąpiony pad z Action. Co my tutaj mamy? Mamy gry God of War, The Last of Us Part dwa, jeden, Remaster, System, System Information, mamy, mamy dwanaście kropka pięćdziesiąt, więc muszę poczytać, ale chyba na tą chwilę nie można tutaj wgrać GoldHENa. I cóż, sama konsola na razie śmiga, ale może włóżmy płytę do napędu i zobaczmy, czy napęd odczytuje poprawnie płytę. Spróbuję włożyć tą całkowicie przeoraną G T A pięć i zobaczymy, czy zostanie odczytana. Ok, czyli sam napęd jest sprawny. Dobra, czyli kwestia tylko wymiany pasty w tej konsoli i wyczyszczenia jej w środku. No i płyty też ładnie wysuwa, także napęd jest sprawny. Ale już teraz można stwierdzić, że ryzyko się opłacało, bo jak za te pieniądze mamy tutaj sprawną konsolę, oczywiście oprócz tej pasty, ze sprawnym napędem. Możemy jeszcze sprawdzić, czy konsola wyszukuje sieć, bo tego nie sprawdzałem. Ale tak jak widzicie, konsola poprawnie wyszukuje sieć Wi-Fi, także tutaj wszystko jest jak najbardziej w porządku. Wiecie co, jednak postanowię włożyć tą G T A pięć i zobaczyć, jak konsola zachowuje się pod obciążeniem. Czy faktycznie pojawi się ten komunikat o przegrzaniu. Jak widzicie, jednak nie pogram. Ta płyta jest tak zorana życiem, że po prostu konsola nie chce jej odczytać, a więc lipa z tego. Nie dawało mi to spokoju i odpaliłem grę Uncharted Zaginione Dziewictwo po to, aby wywołać właśnie ten błąd z przegrzaniem, a właściwie tą informację. No i konsola faktycznie po odpaleniu gry, nawet jeszcze nie wszedłem do rozgrywki, weszła na większe obroty, to znaczy wentylator wszedł na większe obroty. Zobaczymy, jak to się skończy. Masakra. Dobra, nie będę tego dłużej kontynuował, bo konsola zaczęła tak huczeć, że nie da się tu wytrzymać przy tym, a nie chcę jej po prostu męczyć. Zamykam grę i biorę się za wymianę pasty termoprzewodzącej.
Co do pasty termoprzewodzącej, jaką zastosuję w tej P S cztery Pro, jest oczywiście Thermal Grizzly Kryonaut. Oczywiście nie będę tutaj stosował tej pasty, którą stosowałem do Xboxów trzysta sześćdziesiąt, do P S trzy. Mamy tutaj bardziej wymagający sprzęt, a więc pasta też musi być dobrej jakości. Także postawiłem na Thermal Grizzly i myślę, że będzie konsola śmigać. Ok, a więc to tyle, ja biorę się za rozbieranie. Dobrałem się już do rdzenia i do płyty głównej. Spójrzcie tylko na tą pastę termoprzewodzącą. Nie dziwię się, że konsola tak wyła i błagała o wyłączenie. To samo oczywiście przy radiatorze. Mała ilość pasty i w dodatku już wyschnięta. Ok, jeśli siedzicie, to dobrze, a jak nie, to lepiej sobie usiądźcie i zobaczcie na to, co my tutaj mamy na radiatorze. Masakra. Jeden wielki mech z kurzu, który w jednej trzeciej zakrywa po prostu radiator. Pierwszy raz widzę coś takiego. Zobaczmy z drugiej strony. No tutaj, tutaj nie ma, ale masakra. Idę od razu pod kompresor, żeby to przedmuchać. Ok, wiatrak odkręcony, zobaczmy sobie na niego. No i widzę, że tu też jest niezła impreza. Trzeba to wszystko ładnie wyczyścić, przedmuchać powietrzem. Tutaj, jak widzicie, w obudowie w zakątkach pełno takiej mazi z kurzu. Jeszcze takie zbliżenie na obudowę, jak to wygląda przed, a zaraz Wam pokażę, jak wygląda wszystko po czyszczeniu. Ok, a więc przedmuchałem sobie wszystkie elementy ładnie kompresorem. Tak prezentuje się wiatrak, radiator. Ani grama kurzu nie ma na nim teraz, zarówno z tej, jak i z drugiej strony. No i sama obudowa, w której siedzi wiatrak i cała płyta główna przedmuchana, wyczyszczona. Także można zmieniać pastę termoprzewodzącą i skręcać wszystko do kupy. Pasta wymieniona, powoli skręcam konsolę. Wpadły też nowe termopadziki, żeby wszystko już było cycuś malina. No i skręcam dalej. Kończę już składać obudowę w całość, ale został jeszcze ten pęknięty plasticzek, który znalazłem w grze G T A pięć. Użyję takiego kleju do plastiku. No i myślę, że uda się to po prostu zespolić.
Jeśli chodzi o wyłamaną zaślepkę od dysku twardego, to niestety nie chce się ona trzymać tutaj samoistnie, dlatego wymyśliłem, że podkleiłem ładnie tutaj na końcu taśmą dwustronną, dzięki czemu wsunę ją tutaj na swoje miejsce w ten sposób i będzie się ona trzymać po prostu tutaj na kleju. Jak ktoś będzie chciał sobie wymienić dysk twardy, to po prostu oderwie sobie taśmę, no i wysunie sobie dysk. Takie tymczasowe rozwiązanie, no bo totalnie nie wiem, co tutaj zastosować. Te zaczepy są wyłamane. Myślę, że to będzie taka nieinwazyjna metoda, która się sprawdzi. Tak prezentuje się gotowa konsola, wymieniona pasta termoprzewodząca, termopady, wyczyszczona w środku, sklejona obudowa, jak i również sklejona zaślepka od dysku twardego. I tak prezentuje się część tylna. Kręciłem brakującą śrubkę, niestety jest ona srebrna zamiast czarnej. Zamontowano również zaślepka od dysku twardego, a więc konsola jest w pełni kompletna. Można teraz przejść do końcowych testów. Konsola już podpięta, można przejść do testowania, także śmiało odpalamy. Ok, teraz zostało po prostu odpalić grę, troszkę pograć, aby pasta termoprzewodząca się dobrze wygrzała. No i posprawdzać, czy konsola będzie nadal huczeć albo wyświetlać jakieś inne błędy, ale myślę, że nie. Także odpalam gierkę, troszkę pogram, no i zobaczymy. Ok, po takiej dłuższej rozgrywce konsola pracuje prawidłowo, wentylator już nie wchodzi na takie obroty jak wcześniej. Słychać teraz płytę w napędzie, ale wentylator sobie pracuje bardzo cichutko. Także myślę, że robota jak najbardziej na plus. No i teraz pora wziąć się za niedziałającego pada do kompletu do tej konsoli. A więc póki co mamy sukces. Zauważyłem również, że ta bateria jest delikatnie wypukła w tym miejscu tutaj. Jeśli się przyglądniecie, to możecie zobaczyć takie delikatne podważenie nawet tej obudowy. No ma taki zrobiony brzuszek. Zamówiłem nową baterię. Oczywiście jest to zamiennik, ale miał dobre opinie. Także myślę, że będzie on działać prawidłowo. Mamy coś takiego. Mamy tutaj od razu złączki do dwóch typów padów. Nas będzie interesować ta. Także zakładam i zobaczymy, czy kontroler będzie działał bez kabla. Troszkę się pospieszyłem z wymianą baterii, jak i samym jej zakupem, ponieważ po wymianie tej baterii nic się nie zmieniło, pad nadal nie chce działać z baterii. Po podłączeniu go właśnie kablem U S B do konsoli w ogóle nie chce się sparować, miga cały czas i pojawia się ponownie pomarańczowy kolor. Mierzyłem również napięcie, jakie wychodzi do baterii.
I moim zdaniem jest ono troszkę dziwne, bo mamy tutaj jakieś zero przecinek trzy wolta. Nie wiem, nie rozumiem tego wyniku w ogóle. A wydaje mi się, że powinno być około trzy przecinek siedem wolta, ale mogę się mylić. Dodatkowo kupiłem i wymieniłem również samo wejście do ładowania oraz tasiemkę, ale również to nie dało żadnego efektu. Wobec czego na razie zostawiam tego pada. Niestety w tym odcinku go nie naprawię, bo nie chcę już przedłużać tego materiału. Ale niestety wydaje mi się, że w padzie jest coś zrypane głębiej. Póki co, jeśli chodzi o pada, no to mamy porażkę. Wiecie co, nie dawało mi to spokoju i na sam koniec, jak już zacząłem składać pada, wyczyściłem wszystkie styki alkoholem, zarówno tasiemki, jak i wszystkie foliki od przycisków oraz dodatkowo podkleiłem też gąbkę, która dociska właśnie klawiaturę do płyty głównej. No i zobaczcie, jaki mamy efekt. Pad elegancko się sparował z konsolą, oczywiście teraz po kablu, ale już odpinam. No i elegancko świeci nadal na niebiesko, parowany konsolą, można go używać. Tak jak widzicie, wszystko bardzo dobrze śmiga, nic nie przeskakuje, analogi nie są tutaj jakoś specjalnie zużyte. No i sam padzik również jest w bardzo ładnym stanie, niewytarty. Dodatkowo go jeszcze wyczyściłem, nowa bateria, no i powinien śmigać. Strasznie się cieszę, że to się udało ogarnąć, bo już miałem czarne myśli. A więc mamy pełen sukces. Konsola jak i pad oryginalny, naprawiony, nowa bateria i wszystko sobie śmiga.
Na sam koniec postanowiłem zregenerować płytę z grą G T A pięć domowym sposobem. Do tego celu wykorzystałem pastę samochodową do usuwania rys oraz miękką nakładkę na wiertarkę. Niestety mimo długotrwałego polerowania, co prawda część rys z płyty zniknęła, ale niestety gra nie chciała się zainstalować na dysku konsoli. Tym razem fiasko z misji. Koniec końców z całego zestawu udało się naprawić konsolę, jak i oryginalny kontroler. P S cztery Pro nie wyje już jak odkurzacz, a dzięki nowej paście termoprzewodzącej temperatury sprzętu utrzymują stabilny poziom. Pad z nową baterią również ma się dobrze. Cały zestaw ląduje do nowego właściciela i mam nadzieję, że jeszcze długo posłuży. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.